Nie ma jak pompa, purpura, góra, tron, nie ma jak pompa, fanfary, czary, nie ma, o nie, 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 nie ma jak pompa.
Klimat dobrej zabawy i sportowych emocji towarzyszył imprezie plenerowej pod nazwą Chańcza Świętokrzyska Perła. Organizatorami imprezy były samorządy powiatów kieleckiego i staszowskiego oraz gminy Raków i Szydłów przy finansowym wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego. Impreza, którą prowadzili Piotr Skrzypczyk i Karol Górski z kabaretu Bez Próby, rozpoczęła się występami artystów. Goście bawili się w rytm muzyki takich zespołów jak Mitro z Chmielnika, Fiołecki z Rakowa czy Chłopaki z Szydłowa. Ze sceny popłynęła przepiękna muzyka powiatowych talentów Angeliki Joszko z Łopuszna, Wojtka Lisowicza z Chęcin i Magdy Hołuj. Występowały także dzieciaki z przedszkola w Szydłowie.
Pracować nie chciałem, włóczyłem się. Za to do puszki zamykano mnie. Za to zwykle zamykano mnie.
Chcemy zachęcić mieszkańców naszego regionu, a zwłaszcza tych, którzy u nas przebywają na wakacjach, którzy przyjeżdżają tutaj w celach turystycznych. Chcemy zwrócić uwagę na ten piękny, rekreacyjno-retencyjny zbiornik, jakim jest Zalew Chańcza w gminie Raków. Oprócz tego, że ten zbiornik posiada piękne położenie, czystą wodę, posiada również piękną, piaszczystą plażę, wspaniały klimat, daleko od dużej aglomeracji. Postanowiliśmy odświeżyć trochę mieszkańcom i gościom naszego regionu ten zbiornik, przybliżyć go troszeczkę, pokazać go od takiej ciepłej strony. Cieszymy się, że są tutaj dzisiaj całe rodziny, że obecność tutaj sprawia ludziom dużo radości. Stworzyliśmy też taką oprawę takich atrakcji trochę sportowych. Jest turniej piłki siatkowej, samorządowy turniej piłki siatkowej. Ponadto będą wybory Miss Chańczy i Mistera Chańczy. Cały czas w tle na scenie słychać występy zespołów, są to lokalne zespoły. Ponadto zwracamy również uwagę na profilaktykę, na bezpieczeństwo nad wodą. Jest Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, jest straż pożarna, jest policja. To wszystko po to, żeby bawić się dobrze, ale i bawić się bezpiecznie.
Świetną atmosferę stworzyły zajęcia ruchowe. Publiczność dała się porwać do energicznego pokazu zumby plażowej. Było kolorowo, tanecznie i radośnie. Wiele się działo także poza sceną. Imprezie towarzyszyła przede wszystkim sportowa rywalizacja. Do turnieju siatkówki plażowej stanęły cztery drużyny: powiatu kieleckiego, gminy Raków, powiatu staszowskiego i gminy Szydłów. Samorządowcy z Rakowa okazali się bezkonkurencyjni.
Mnóstwo zabawy i śmiechu przyniosły zawody lania wody przez samorządowców. Okazało się, że najlepiej lać wodę umie tylko jeden samorząd z Rakowa. Gdy jedni biegali z wiaderkami po plaży, grupa osób pokonała kilometrową trasę biegu o Puchar Chańczy. Wygrał Kamil Dulnik. W rajdzie rowerowym nagrodę specjalną otrzymała Zofia Tamioła z Towarzystwa Krajoznawczo-Turystycznego Staszowskiego PTTK. Dla najmłodszych były warsztaty malarskie, rzeźbiarskie i budowy zamków z piasku, a także gry i zabawy na plaży. Nie zabrakło oferty dla wielbicieli smakołyków. Był konkurs kulinarny Ryba na patelni z udziałem mistrzów kuchni z dwóch hoteli, Rytwiany i Chańcza. Nasi goście zachwycili się także po skosztowaniu regionalnych przysmaków. Wśród nich były rozpływające się w ustach pyzy, pierogi, chleb, bigosy i jagodzianki. Wszystko własnoręcznie wykonane przez wiejskie gospodynie. Powiat kielecki reprezentowały panie z koła gospodyń wiejskich Szewczanki. Podczas zabawy nad zalewem wiele mówiliśmy o profilaktyce zdrowotnej i ekologicznej, a także o bezpieczeństwie nad wodą. Policjanci przygotowali tor przeszkód z alkogoglami. Dzięki temu urządzeniu każdy kierowca może sobie uświadomić, jakim zagrożeniem jest jazda po spożyciu alkoholu. Specjalistyczna grupa ratownictwa wodno-nurkowego Świętokrzyskie z Kielc i druhowie OSP Raków przygotowali pokaz ratownictwa wodnego. Podczas imprezy odbył się konkurs Miss Lata, którego organizatorem była redakcja Echa Dnia. Tytuł najpiękniejszej otrzymała Katarzyna Chodorek ze Staszowa.
Piękne te nasze dziewczyny, drodzy Państwo, dzisiaj. Naprawdę jesteśmy bardzo.